Ratunku, pomocy, tutaj jestem, tutaj, tutaj, tutaj.
O, pudełko, zabiorę je do biblioteki. Patrzcie, co mam, patrzcie, co znalazłem.
O, super! Zrobimy z tego robocika.
Potrzeba mi do tego dwóch kolorów. Nie wiedzieliście?
Ja robię szkatułkę na skarby. Zrobiłam ją z opakowania po lodach. Okleiłam żółtym papierem i poprzyklejałam jakieś gwiazdki. Na górę przykleiłam dwie gwiazdki. I będę w niej chowała jakieś kamyczki, jakieś bransoletki, jakieś wisiorki. Coś, co bardzo lubię.
Robię robota pająka.
Chyba że macie jakieś swoje pomysły, nie?
Tak będzie się mógł ruszać przez ten sznurek. Ja będę go ruszał nim. Coś mi spadło. Robię szkatułkę na skarby i będę w niej chować swoją biżuterię. Ja już chyba skończyłam. Nie chcę się nakleić. Co to? Patrz, jak się bawię fajnie.
Nosek myślałam,
A patrz, jak w tym się ładnie bawię.
Pokaż. O, jak skacze.
Ja robię szkatułkę na taki niby zamek. Zamek zrobię z korka i z wykałaczki, a szkatułkę zrobiłam z pudełka po herbacie.
Zrobiłam robota z rolki. Ręce zrobiłam z papieru. Nos zrobiłam z kredek, narysowałam. Buzię też z kredek i oczy z kredek. Wiem, że nie
Robimy robota. Po palcach będzie. Mam na imię Wiktor Krzyżanowski i to jest mój brat Piotrek. Odklej to. Nie odklej. Jak to zrobić? Robot gotowy.
A ja zrobiłem robota z pudełka, które sam wcześniej znalazłem. Ręce i nogi zrobiłem z rurek od papieru toaletowego. Oczy zrobiłem z korków. Obkleiłem całego robota papierem kolorowym. Zrobiłem też kota z butelki po piciu. Obkleiłem go czarnym papierem. I zrobiłem mu nos z plasteliny i wąsy z papieru.
Zrobiłam tę rakietę ręcznie, bo w przyszłości chcę zostać astronautą. Pa, lecę w kosmos.
Pozdrawiamy z biblioteki w Trzebini!
Jest jakiś, którego chyba kiedyś ktoś już zrobił. Jest już jeden, który kiedyś ktoś już... Pamiętam tego i wymiksy. Ale najlepiej nad moim łóżkiem.
Ja robię jak